Ja maluję tu już drugi raz, tak, a pierwszy tak publicznie. Pierwszy raz malowałem tak ogólnie w domu po prostu malowałem na taki zielony kolor, a teraz to maluję tak dla szkoły. Spędziłem dobrze ferie, teraz mogę malować. No, spędzę dobrze czas. No i po prostu będę zadowolony.
Skrzyknęliśmy się jako inicjatywa lokalna między rodzicami, nauczycielami i Radą Dzielnicy, aby odnowić salę gimnastyczną w szkole, w której między innymi uczą się nasze dzieci. W tym przypadku wybraliśmy remont sali gimnastycznej, w której miasto dołożyło pieniądze na sprzęt, czyli farby, pędzle, wałki, a rodzice i Rada Dzielnicy z nauczycielami tą salę odmalowali.
No nie mogło być inaczej, skoro inicjatywa lokalna i inicjatywa, namówiłem rodziców Szkoły Polskich Olimpijczyków, ale też niekoniecznie rodziców, bo radnych Rady Dzielnicy, żeby w ogóle napisać wniosek. Pani Mirela Ulrich pięknie nam pomogła w tym wszystkim, bo robiliśmy to pierwszy raz. Za 1000 złotych zakupiliśmy sprzętu, bo tak było też we wniosku i był nam niezbędny, a tego nie mieliśmy wcześniej, bo to wszystko jest bardzo drogie, a za kwotę 9 tysięcy złotych przeznaczamy na materiały. Trzeba było dużo szpachlować, trzeba było malować, bo to jest bardzo duża kubatura. Ale to nie jest koniec, bo salę malujemy od soboty, czyli piąty dzień malujemy. Musimy skończyć ze wszystkim do niedzieli, bo w poniedziałek wejdą tutaj dzieci, ale mamy jeszcze cały rok na to, aby skończyć pewne rzeczy, powykańczać, zrobić linię na boisku i na to wszystko mamy środki, których byśmy w życiu nie mieli, bo w budżecie szkoły nie ma takich środków nawet, żeby tylko to odmalować.
No, pierwszy raz chyba. Ściany maluję. Malowałem pędzlem, maczałem farby i malowałem. Nie będę korzystać z drabiny, ale będę malować drugą warstwę.
20 lat temu była sala malowana, w tym roku mamy 80-lecie szkoły. Niewykluczone, że będzie to główna arena obchodów 80-lecia szkoły i to był jeden z powodów, że czas najwyższy, aby ją odświeżyć, żeby była troszeczkę jaśniej, no i zdecydowanie przyjemniej.
Mieliśmy tak, że tam było już pomalowane na górze, a na dole jeszcze musieliśmy pomalować i to było tylko taka połowa była. No i to jest takie trochę trudne, ale też nie za trudne, bo trzeba po prostu trzeba to umieć, że trzeba po prostu pędzlem lub wałkiem ten po prostu mogli ten musimy tak malować, żeby nie został poprzedni kolor.
Malowanie takiej sali to jest kilkaset metrów kwadratowych. Przy dwukrotnym malowaniu i stosując jeszcze technologię taką, aby do pewnej wysokości była to farba szorowalna, ponieważ sala gimnastyczna, piłki będą się odbijać, dzieci będą się ocierać o te ściany, więc to wymaga drogich specjalistycznych farb.
Będzie świeżo i trochę była taka Moim zdaniem taka trochę zniszczona, trochę już, bo to były już kilka lat.
Co najmniej 180 litrów farby zostanie zużyte na to wszystko. Jesteśmy w trakcie. Jeżeli się okaże, że dwie warstwy to będzie za mało, to będziemy robić i trzeci raz.